No i oto witam was w kolejnym odcinku z Postala 2. Zatem kierujemy się w stronę napalmu. Tutaj ktoś dzwonić będzie.
Heja. A, tak zawsze się dzieje, zanim zaropieją i pękną.
What? Pryszcze?
A to słyszałeś? Po ulicach biega jakiś świr, podpala ludzi i takie tam. Nawet policja go nie może powstrzymać.
Ha!
Cholerne darmozjady.
Policjanci? No oczywiście.
Okej.
Ta kobieta za bardzo się wczuwa.
No i co potem chcieliście zrobić?
Wow, magazyn. Taki fajny napis. Aha. Coś tam zrobili, ale nic ciekawego. Ale kreatywna rynna, że ja nie mogę. Przejdę sobie tu. Dzień dobry. W ogóle co to za miejsce? Nie wiem, nie mam pojęcia. Wygląda jak jakiś pseudokomisariat. Bardziej zaawansowany. Ja tam nie wiem. Tutaj coś jest?
Oto bilecik.
No. I sobie tutaj zostań. O, tak. Okej, jestem tu. Ile hajsu? Dobry. Chwila, gdzie ja się dostałem? O mój Boże, gdzie ja jestem? To jest bardzo dziwne miejsce. Jak dla mnie. Tutaj jakieś transformatory, generatory. Coś w tym stylu. Apteczki, ale ja mam ponad 100 HP. Jestem pod czymś. Jakaś wentylacja. What is this place? Tutaj nic ciekawego nie ma, w sumie.
Co ty tu robisz? Leżeć było.
Ja stąd idę, spokojnie. No i dupa.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Boże, oszukał system. Nie trafiłem go. A tak mocno sikałem.
Oto bilecik.
Wow, ładnie tu. Nie znam tego miejsca w ciul. Ale ładnie tu. Mogę podpalić? Mogę. Tu coś stuka, słyszę. A, silnik. Tędy się nie dostanę? A, jasne, dupa, dostanę się. Tylko ten karton. No i dupa, nie dostanę się. Przekopmy tego kartona. Czy tam ten karton, tutaj, pięknie, pięknie, pięknie. Dostanie się do silnika, biecz.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
Tylko on dziwnie hałasuje ten silnik. Jego się nie da rozwalić nawet. Dziadostwo.
Okej, gdzie ja się dostałem? Ładne miejsce. Ale to nie tędy. Magazyn paczek. I tyle. A ten robi moonwalka. Nieładnie. Okej. Nietypowe miejsce, naprawdę. Nie byłem tu wcześniej. Co jak będę iść tędy? A, wpadnę do zajezdni? Nie byłem w zajezdni chyba, nigdy.
Syfnie się czuję.
Miałem iść do napalmu, ale idę do zajezdni. Nie mam zielonego pojęcia co to za miejsce, ale okej. Aha. To miejsce. No tędy też można się dostać, fajnie.
Uwaga!
To jest zajezdnia, tak? Tak, chyba. Okej, zatem idziemy, wpadnijmy. Witam, witam. Tutaj pewnie będą schody. No i nie ma.
Syfnie się czuję.
Kotek, fajnie, witaj. Ochroniłem cię przed tamtym psem. No i dupa.
Muszę przestać palić to świństwo.
To nie byłem ja. To była bomba. On robił moonwalka i nie podpalił się. Tam ktoś pałą bawi się.
Zejście jest do bani.
Kurde, którędy ja idę?
On mi się nie podoba.
Chwila, gdzie jest tu cyklon B? Dawać mi go! Pięknie.
O, w mordę.
To jest beautiful. Beautiful. Naprawdę.
To na pewno szkodliwe.
Wow! Obok mnie wybuchło coś. I to brutalnie. Okej, wracamy. Kurde, bateria się zużywa. Cholera jasna. Muszę podłączyć do komputera, aby się ładowało. I przez chwilę usłyszycie podejrzany dźwięk. Tak. Dźwięk z Windowsa 8 oznajmiający, że coś zostało podłączone. Tak. Nagle może być tak, że w nieodpowiednim momencie mi się rozładuje bateria. I nie będę wiedział, kiedy skończyć odcinek.
Jednokierunkowa.
Stoper. Weź mi się pojawia, a nie jakieś tam ustawienia, czy ma być w tej chwili ładowanie tylko i tak dalej. No. Tędy się dostanę, oczywiście. Nie chcę M16. O, to było ładne. Tutaj mamy piwo. Ale jest ono w ciul złym miejscu. A nie, to chyba nawet nie było piwo, które moglibyśmy wypić. Więc szkoda. Oni jakim cudem uciekają? Przed czym? Tu jest coś do otwartego. O, kot, okej. Coś do otwartego, ładnie. Ach, te moje niektóre słowotwórstwa są piękne. Beautiful. Incredible. Chwila, co to za miejsce? Nie byłem tu wcześniej.
Uwaga!
Wszystko tutaj dla mnie jest takie nowe. Uuu, ale ładne efekty wody. Tutaj, przed nami. No i o to chodziło. Nie wiem, gdzie to mnie zaprowadzi, ale okej. Kotek, witaj. Aha, do dupy.
Ojejku, to musiało boleć.
No, musiało. Na pewno. Kotek. Wow, ładnie tu. Tutaj jakaś biba.
Oto bilecik.
Jak widzę. Ile tutaj fajek zdrowia. Kotek, witaj. Ten chyba rzucał we mnie czymś, albo chciał pałą na odległość. Kurde, to nie jest pała teleskopowa. Piecz. To jest jakieś wyjście. What? Dokąd ono prowadzi? Nie mam pojęcia. Tu się dzieją takie zawiksowane rzeczy, że nie mam pojęcia, co się dzieje w tej aktualnej chwili. A, byłem tu. To dupa, wychodzę, wracam. Bo bym musiał chyba dosyć długi odcinek przechodzić, jak bym tam chciał zostać. Dlatego nie chcę. Płoń się mi tu do cholery. Kurde, wybuchające koty. No kto by pomyślał? Na pewno nie ja. W tej chwili. Ale teraz tak. Dobra, mam to w dupie.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
No. Dziękuję. A deski zostały jeszcze. Drzwi rozwalone, ale deski zostały. Cwane wciul. Cwane, że ja nie mogę. A, tutaj były drzwi. Okej. Pomińmy to. Tutaj mamy coś ciekawego. Something pretty here.
Po napalm tędy. Ale tu jest ściana, ziom. I lewitujący kaktus, i kwas. Po którym mogę chodzić. Jak ja jestem pro. Po kwasie można chodzić. Tu jakieś światełka. Tu chyba jedyna tekstura czystej wody. Bo nie mieli tekstury wodospadu kwasowego. Na to wychodzi. Tu jest jakieś P. Powiedz mi. Na lewo, jeśli się nie mylę, jest złomowisko. Chyba tak. Widzę jakiś tam złom. Okej, idziemy. Taki mocno czarny kot. Prawie go miałem. Tam coś jest. Ogólnie fajna droga po ten napalm. No, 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 ładnie. Dzwonek. Dryn, dryn. Witam.
Siemka.
Cześć. Dzień dobry pani. Chciałbym kupić trochę napalmu. No, żeby wyplenić chwasty z trawnika.
To będzie 300 zielonych.
Tak. A, kupię.
Korytarzem i na lewo, a potem drogą do zbiorników. Nie da rady ich ominąć.
Aha.
Skoro tak mówisz.
To znaczy, że teraz mogę legalnie przejść sobie tędy, tak? Tak. Very nice. Bo chyba innym sposobem, jakbym nie zapłacił, to bym pewnie już dostał w pierdziel.
Uwaga!
Tak, tak. Ale tu ładnie. Naprawdę. Ten lewitował, bo jest na schodach i pluje coś tam mu. Śledziona może. Naprawdę. Ten pistolet przecinający, dekapitujący nigdy mnie nie znudzi. Naprawdę. Świetny. To są jakieś dziwne beczułki, kulki analne twojej starej. Ha, ha! Jakie to było śmieszne. Kurde, te całe żarty na przykład na 9gagu. Że coś wielkiego to nazwa twoja stara. I tutaj mamy na przykład, o patrzcie, tutaj szykują dla twojej starej kulki analne. O Boże, ale to jest takie suche, takie schizowe, że wow, nie mogę. Totalnie nienormalnie. Okej, co my tu mamy? Co to jest za... Co to jest? Napalm. Ale tutaj mamy też napalm. Do wyplenienia chwastu.
Czas się zabawić z panem Napalmem. Czas do domu.
Oczywiście. Czas do domu, okej. Wychodzi na to, że połowę odcinka będziemy nawet w piątek robić. Tam już ktoś żyga. Tam też.
I co się stanie? Coś się tutaj zrobi. Tutaj mamy ciekawe cusie. Tutaj mamy kolesia, który żyga na elektrykę. A on przypadkiem nie sikał? Okej, teraz wszystko wybucha, nawet to, co nie powinno wybuchnąć. Spoko, tam żygał ktoś na kilkanaście metrów. O, wyleje się kwas na rury. Ohoho. Wow, ale pocisnęło po słuchawkach basem. Flaczki! Chwila, wciul, ja jestem ognioodporny. No, nawet jak ten człowiek. Jestem wciul ognioodporny. Oszukałem system, ale wychodzi na to, że i tak muszę iść drogą zaplanowaną. Ale przynajmniej jestem ognioodporny. Wbiję tu, nie spłonę. Tak samo jak on.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
Dobra, przejdę sobie tędy na normalnego. Tutaj coś się fajnego sypie. Jakaś surówka? Nie wiem. Albo jakieś pozostałości od surówki. Tutaj mamy jakieś przejście na dół. Wbiję. Uuu, me gusta. Okej, to było szybkie.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Teraz tutaj. Dupa mać, tędy, tędy. Zgaduję. Tędy? No. Chwila. Tutaj coś mamy. O tak. Teraz tu. I się przedostanę tam. Ho, ho, ho. Ktoś nam ułatwił drogę. Thanks, Jesus, którego nie znam.
Moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Huh. Okej. Naprawdę nie chcę mieć informacji o tym, że internet się mi zerwał. Fajne wyczucie czasu, gro, naprawdę. Znaczy, routerze. Wow, lampa spadła. <gasps> Zwiksowana lampa! O mój Boże. Okej, płonę w ciul. Dobra. W tych całych akcjach z dziwnymi przerwaniami DX, który na chwilkę ześwirował, ale... No, oczywiście nic się nie zepsuło, jeśli chodzi o nagrania. Więc kontynuując, przejdę sobie po kwasie like a boss. Mało kto tak umie, mało kto.
Fajne efekty ma ten kwas w ogóle. Efekty cząsteczkowe.
Muszę przestać palić to świństwo.
Dziwnie dymiący kamień. Aha, dziękuję za info. Tędy. Fajnie.
Nie sejwowałeś przed chwilą?
Dobra, skaczemy. I gdzie mnie to wyrzuci? Tutaj. Okej. Chwila, nie mogę przez ten kwas iść. Taki, to chyba jakaś twarda kupa. Skoro tak nie mogę. Okej.
Wiesz może, która godzina?
Wygram nagrodę.
Słuchaj, po prostu powiedz, co myślisz.
Syfnie się czuję.
Aha. Kreatywne.
Wiesz może, która godzina?
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Świetnie. Zatem okej, wychodzimy z tego obszaru i nastąpi piątek. No. It's beautiful.
Mam nadzieję, że znalazłeś zły dotyk Krotchy'ego. Nie uwierzysz, po ile chodzą w sieci.
O tak, dostałem Krotchy'ego. O tak, z pewnością, kilka razy. Chcesz zobaczyć ten fajny dynks, jaki dorwałem do niszczenia chwastów?
<laughs>
Zniszczyłeś mój dywan, głąbie!
Przepraszam, celowałem wyżej, naprawdę. Muszę ten szajs wykalibrować.
Aha. A to wyżej co to było? Okej, coś mi się wydaje, że w swoją żoneczkę chciał trafić. No oczywiście, pewnie tak. Na pewno. Okej, mamy piątek. Ostatni dzień, jeśli byśmy grali w normalnego Postala 2.
Głupi alternator. A ja chyba nawet nie mam samochodu. Zobaczmy. A! Muszę pamiętać, żeby odebrać tę paczkę. Ciekawe, co w niej jest. Chyba muszę pójść tutaj. Muszę pamiętać o urodzinach wujka Dave'a. Zawsze urządza takie fajne imprezki. Gdzie to było? Stary, mam nadzieję, że jutro wreszcie uda mi się pospać.
No nie wydaje mi się, koleś. Okej, gazetka.
O, dobrze wiedzieć, że moje podatki się nie marnują.
Nie jesteśmy fanatykami, mówi uzbrojony przywódca kultu. Po prostu nie mogę go trafić, skarży się dowódca ATF-u, fabryka napalmu zamknięta. No dobre, on trzyma ich w szachu. Zastój w starciach ATF z kultystami. Okej, zatem dobra. Tymi sprawami zajmiemy się w kolejnym odcinku. Czy tam od kolejnego odcinka, zatem trzymajcie się, do zobaczyska i bye bye w kolejnym materiale z Postala 2. Trzymajcie się. Cześć.